Drodzy Państwo, tak jak powiedział Sławek, to rzeczywiście nagroda wywołująca wśród nas, wśród dziennikarzy trójmiejskich i pomorskich szczególne emocje. Jeden z dawnych dziennikarzy Dziennika Bałtyckiego, który obecnie jest rzecznikiem, kiedy dowiedział się, że dziś przyznajemy nagrodę Eli Przewoźniak, napisał do mnie krótkiego maila, który pozwolę sobie zacytować. Pod skrzydła Eli trafiłem jeszcze w liceum, jak się dostałem na praktyki dziennikarskie do Dziennika Bałtyckiego i chociaż czasem bywała piekielnie ostra, to wspominam ją do dziś jako tę osobę, od której nauczyłem się naprawdę bardzo dużo. Uczyliśmy się od niej wszyscy do 2001 roku, kiedy od nas odeszła. Ale teraz my staramy się uczyć i opowiadamy o Eli właśnie naszym młodszym kolegom, najmłodszym dziennikarzom, którzy dopiero startują w przygodzie dziennikarskiej. W tym roku kolegium redakcyjne Dziennika Bałtyckiego zdecydowało się przyznać nagrodę dziennikarce, która jest na początku drogi w tym zawodzie. Tę drogę rozpoczęła, przeprowadzając się z Wrocławia do Gdańska. Wierzę, że będzie to dla niej niespodzianka. Zapraszam na scenę Ewelinę Oleksy.
Bardzo proszę na środek, na środek, na środek, na środek, na środek, tak jest. Szanowni Państwo, muszę powiedzieć, że Ewelina jest naprawdę zaskoczona, bo tutaj kierownictwo firmy zagrało bardzo chytrze. To była najbardziej strzeżona tajemnica firmy, czyli Dziennika Bałtyckiego, a Ewelina przyszła dzisiaj na tak zwaną obsługę medialną, to znaczy miała opisać wszystko, co się dzieje.
Tak. Właśnie pytam, czy mam mówić i pisać o tym, ale chyba już jednak nie. Dziękuję bardzo, to jest dla mnie wielki zaszczyt, wyróżnienie i no jestem w szoku, serce mi bije, cała się trzęsę, także może ja już usiądę. <laughs> Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Nagroda redaktor Eli Przewoźniak dla Eweliny Oleksy. Szanowni Państwo,